Czynna ochrona raka szlachetnego i raka błotnego prowadzona jest przez Mazowiecki Zespół Parków Krajobrazowych w ramach zadania Ochrona bioróżnorodności w mazowieckich parkach krajobrazowych, które zostało sfinansowane ze środków Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Mazowieckiego na lata dwa tysiące czternastym do dwa tysiące dwudziestego. Realizacja projektu zaowocowała wybudowaniem wylęgarni ryb i raków, która powstała przy ośrodku edukacyjnym Kozienickiego Parku Krajobrazowego w Augustowie. Znajduje się tu specjalistyczne laboratorium wyposażone w baseny hodowlane zasilone wodą o stałej temperaturze pochodzącą z obiegu zamkniętego. Wylęgarnia działa w okresie wiosenno-letnim, w czasie naturalnej aktywności hodowanych gatunków. Praca wylęgarni rozpoczyna się od zaszczepienia filtrów odpowiednimi bakteriami, które odpowiadają za oczyszczenie wody krążącej w obiegu oraz od przygotowania basenów hodowlanych. Baseny wypełnia się wodą, a następnie wyposaża się je w roślinność wodną oraz w kawałki kory i cegły dziurawki w celu stworzenia jak największej ilości schronień dla młodych, bezbronnych osobników. Schronienia te są niezbędne, ponieważ przy dużym zagęszczeniu raki walczą ze sobą, odrywają sobie szczypce, a nawet zjadają się nawzajem. Do przygotowanych basenów wprowadza się samice raków pozyskane wiosną ze środowiska naturalnego. W tym czasie pod odwłokami samic znajdują się jaja zapłodnione podczas jesiennych godów. W basenach hodowlanych z jaj wylęgają się larwy, które następnie przeobrażają się w raczki. Jednorazowo samica składa od sześćdziesięciu do dwustu jaj. W pierwszym okresie życia młode osobniki żywią się resztkami żółtka z okresu embrionalnego, a następnie otrzymują pokarm dostarczany przez pracowników Kozienickiego Parku. Po upływie około ośmiu dni raczki przechodzą pierwsze lenienie, a po dwóch tygodniach drugie. Wówczas przybierają postać dorosłych osobników. Po odbyciu kilku wylinek raki można przenieść do środowiska naturalnego. W tym celu należy je odłowić z basenów hodowlanych. Robi się to bardzo delikatnie, przeglądając wszystkie kryjówki i wybierając zwierzęta z pomiędzy roślinności wodnej.
Raki odławia się partiami do małych pojemników, a następnie przenosi się do białych kuwet, w których można je dokładnie obejrzeć i policzyć. Następnie przygotowuje się pojemniki, w których raki będą transportowane. Wypełnia się je wodą i roślinnością z basenów, dzięki czemu podróż do naturalnego środowiska zwierzęta odbywają w takich warunkach, w jakich dotychczas przebywały. Policzone raki ostrożnie zlewa się do pojemników transportowych, osobno raki błotne i osobno raki szlachetne. Pojemniki z rakami okłada się przygotowanym wcześniej lodem, dzięki czemu podczas transportu woda jest chłodna. W niższej temperaturze raki są mniej aktywne, zużywają mniej tlenu i są mniej agresywne względem siebie, co zwiększa ich szanse na przeżycie podróży. Aby uchronić zwierzęta przed szokiem termicznym, wodę w zbiornikach transportowych miesza się stopniowo z wodą pochodzącą z docelowego akwenu. W naturze raki błotne żyją na dnie mulistych zbiorników wodnych, trafiają więc do wytypowanych wód stojących, głównie niewielkich, niewysychających i oddalonych od siedzib ludzkich zbiorników. Raki szlachetne, które preferują wody czyste i bogate w tlen, są wypuszczone do wód płynących, czyli do wytypowanych cieków wodnych. Celem tak prowadzonej czynnej ochrony jest zasilenie lokalnych populacji rodzimych gatunków raków jak największą liczbą osobników wyhodowanych w kontrolowanych, bezpiecznych warunkach, w których poziom śmiertelności młodego pokolenia jest niższy niż w warunkach naturalnych. W trosce o bezpieczeństwo zwierząt nie upublicznia się informacji o miejscach ich bytowania, a samo wypuszczanie raków odbywa się bez udziału publiczności.